Serwus widzowie, Mechu z tej strony. Dziś, jak widzicie pewnie w tytule, zawitam w Popeyesie. Chciałem nagrać jakiś wstępik na dworze, sobie pochodzić, żonobijkę sobie ubrałem, bo pogoda ładna, ale akurat jak tutaj dojechałem pod Popeyesa, to zerwał się jakiś tajfun. Patrzcie na drzewa. Troszkę nawet się chyba uspokoiło, ale wyciągałem rzeczy z plecaka, to normalnie drzwiami mnie prawie przygniotło, jak ten wiatr zaczął napieprzać. Dlatego parę słówek wstępu powiem w aucie. Dzisiaj będzie mała rywalizacja, bo dostałem takie oto kupony na darmowe kanapeczki. To są kanapki Chicken Sandwich Klasiki, sztuk 11. Dostałem je od znanego i lubianego wszystkim tutaj widzom zapewne Czerwonego Pingwina. Czerwony nagrał też materiał. Tutaj gdzieś wam podrzucę link. No i jemu udało się zjeść kanapek 9, z tego co pamiętam. Potem chyba zrobił przerwę krótką i chciał dopchać 10, ale lokal już zamykali i nie chciał siedzieć za długo, a już ciężko szła ta ostatnia i odpuścił. Ja mam, powiedziałem 10, 11 mam. Chcę spróbować 10, tak żeby wiecie, porywalizować, przebić czerwonego, a 11 wiadomo zapasowy. Jakby się okazało, że będzie jeszcze miejsce, to lepiej mieć jak nie mieć. Sprawdzałem sobie te kanapeczki na stronie Popeyesa. Oni deklarują w tabelce wartości odżywczych, że jedna kanapka waży 208 gramów. Czerwony na swoim filmie mówił, że ważyły 300 gramów. No ja ze swoich doświadczeń, bo nagrywałem i nagrywałem w McDonaldzie, w Northfishu, w Burger Kingu i zawsze sprawdzałem te kanapki z tabelami właśnie deklarowanymi przez te sieciówki. No i z moich doświadczeń wynika, że faktycznie potrafi się czasem naprawdę dużo różnić waga. Choć w niektórych, no na przykład drwale to takie były do gramika prawie, pamiętam jak jadłem. No ale zobaczymy, oczywiście waga nie kłamie. Kalorii deklarują 360 na 100 gramów w kanapce, czyli jak będą faktycznie po 300 gramów, zjem 3 kilo, no to będzie prawie 10 tysięcy kalorii. No nie prawie, tylko ponad, jak 3600 kilogram, no kilogram 3600 razy 3, to będzie 10 800. Tak jakoś wyjdzie. Czyli nie mało w każdym razie. Trzeba będzie to trochę popalić, a ostatnio troszkę przybrałem tych kilogramów, ale nie jest źle chyba. No więc to tyle słowem wstępu. Ja jestem na szczecińskim Prawobrzeżu, na ulicy Struga. Mamy 3 Popeyesy w Szczecinie.
Najbliżej miałem do Galaxy, ale wszystkie te sieciówki właśnie w Galaxy nagrywałem, bo tam w zasadzie wszystko jest koło siebie, więc troszkę też, żeby zmienić tą scenerię. Już mam chyba z 3 filmy, jak tam w kontenerze siedzę <laughs> na tym stoisku gastronomicznym. No to co, zapraszam was do Popeyesa. Patrzcie widzowie, co tu się dzieje na dworze. Ustawo coś. Ale to dobrze.
Dzień dobry, do kasy.
Tak jest, dzień dobry.
Proszę. Tak, to sobie wezmę.
Proszę, dobra. Proszę pana, kupony mam do zrealizowania na kanapki. Sztuk 11.
Dobra. I będą łagodne czy pikantne?
Mocno są pikantne te pikantne?
Takie pół na pół.
One się tylko sosem różnią, tak? Czy składniki też są inne?
Tak, majonez albo łagodny, albo pikantny jest.
To da mi pan pół na pół.
Dobra.
Może być więcej łagodnych, czyli 6 łagodnych, 5 ten, bo pół na pół to nie da rady w sumie.
Okej.
59 zapraszam.
Coś jeszcze będzie?
Napój, dolewka jest, tak? Jak wezmę, że...
Mhm.
Okej, no to dolewkę jedną.
Jedną?
Jedną.
Proszę. To będzie 10,20.
I jeszcze taką mam sprawę, czy nie będzie problem, nie wiem, gdzieś tam w rogu, jak nagram siebie jak jem?
Nie ma problemu.
Super. O, i 50.
Mogłeś ten, wszystko osobno.
A, żeby teraz... No, nie pomyślałem. No.
I kubek dla ciebie.
Dzięki.
I proszę.
Nie, nie trzeba.
Dobra.
Mniej więcej jaki czas oczekiwania?
2-3 minutki.
Tak? Na 11 kanapek? Tak szybko? Dobra.
No, koleżanka ma cztery ręce.
Tylko na miejscu będzie.
Na miejscu, dobra.
Mhm. A wodę zwykłą może dostanę?
Proszę?
Zwykłą wodę może dostanę?
Tak, gazowana albo niegazowana.
Niegazowaną.
Dobra, też łagodna.
Zaraz panu przyniosę, bo tam przy stoliku portfel. Ile jest za nią?
Już mówię. 5,95.
Okej, a nie z lodówki jest może?
Jasne.
Okej, to co tam wodę? Dzięki.
Dobra, timer przygotowany, jakieś napoje są.
I proszę.
Dziękuję serdecznie. Kurczę, widzowie, wagi zostawiłem w domu. Lipa trochę. Zaraz coś spróbuję wykombinować. Widzowie, kryzys zażegnany. Miły pan mi pożyczył wagę, także... O, tarujemy. 1, 1, raz. Dobra, jest widzowie, 10 sztuk. 245 gramów z folią.
Zważę poglądowo ten papierek sam. O 5 gramów, czyli 240 kanapka. I to lecimy. 240, 720, czyli 710 bez papierków, 920 bez papierków, czyli mamy kilo 800, kilo 900 niecałe, 710, czyli mamy 2600 i razy oko. No dobra widzowie, timer odpalam. Lecimy, 2600. Może coś się domówi, może nie, bo takie kanapki też się tak łatwo nie je. Od razu ostrzegam delikatnych, będę jadł w czapce. Także film dla ludzi o mocnych nerwach. 3, 2, 1. Oczywiście najsam wpierw podziękowania dla wspierających. Dla Pawuloniastego i Oki Oki oraz za wpłaty na Tipo. Alanowi za piątkę oraz InSolfire za 5 dyszek, ale przede wszystkim za oglądanie, bowiem InSolfire pod każdym filmem jest w sekcji komentarzy i to nie tylko u mnie, bo śmiało można powiedzieć, że jest to jeden z największych fanów jedzenia wyczynowego w Polsce. Spotkać go można na każdym kanale związanym z tematyką. Za to szacunek, bo bez takich ludzi tworzenie tego kontentu nie miałoby sensu. Przechodząc do kanapek, jest to bardzo prosta kompozycja. Panierowany kurczak, bułka, dwa plasterki ogórka i trochę majonezu. Wersję na ostro ma ten majonez podkręcony i faktycznie jest zauważalnie pikantny. Bułka jest bardzo maślana i słodkawa. Momentami wręcz miałem wrażenie, jakbym jadł kurczaka w pączku. Kurczak pokaźnych rozmiarów, soczysty, z dopieszczoną, grubą i chrupiącą panierką. Co trochę utrudniało jedzenie przy takiej ilości, bo po pierwsze z czasem coraz ciężej się to mieliło, a po drugie na koniec dość ostro dziąsła i jama gębowa dostały w kość. Niemniej sam kurczak, porównując do głównego konkurenta, to jest KFC, w moim odczuciu wypada lepiej, natomiast jako całość kanapka nie oferuje wiele więcej poza tym kurczakiem, a przy cenie 18,95 jednak spodziewałbym się czegoś więcej. Osobiście wolałbym dorzucić kilka złotych i wziąć Grandera w KFC, którego z kuponem można dostać za 20 zł razem z frytkami, a w porównaniu do tej kanapki oferuje prawdziwą eksplozję smaku.
Tyle o kanapce, więcej w zasadzie o niej powiedzieć się nie da, natomiast chciałem się jeszcze odnieść do komentarza z poprzedniego filmu, gdzie jeden z widzów stwierdził, że nie muszę pokazywać języka na koniec, były też głosy, że nie muszę wszystkiego ważyć, że wystarczy na słowo, bo widzowie wierzą. Otóż tutaj kompletnie nie chodzi o to, czy mi widz wierzy, czy nie wierzy. Ja do tego, co robię, podchodzę poważnie. Traktuję to w formie sportu i rywalizacji. Najczęściej z samym sobą, gdyż nie ma zbyt wielu zawodników w Polsce, więc prócz ze sobą to mogę porywalizować tak jak teraz z Czerwonym Pingwinem. Niemniej istotne są dla mnie wszelkiego rodzaju markery i detale, żeby móc jak najdokładniej mierzyć wyniki. Gdyby ktoś chciał kiedyś pobić jakiś mój wynik, albo nawet gdybym ja sam chciał siebie poprawić, nie może być miejsca na niedopowiedzenia. Nie chcę dopuścić do sytuacji, kiedy będą jakieś wyniki różniące się o kilka sekund i pojawią się zarzuty, że jakiś czas był oszukany, bo miałem jeszcze coś w ustach, albo że czyjaś porcja mogła być mniejsza lub większa, bo nie było zważone dokładnie, a takich debat, uwierzcie mi, jest naprawdę sporo. Zasady to zasady. Ja będę się ich trzymał. No i zbliżając się do końca jedzenia, właśnie propos tych zasad, jak widzicie, niby kanapek zjadłem tutaj więcej od czerwonego, ale właśnie wagowo moje wyszły mniej, tak więc oficjalnie nie mogę powiedzieć, że zjadłem więcej. Sam też się zastanawiam, od czego do końca zależą tak duże dysproporcje między moimi wynikami, że czasem zjadam po 3 kg z hakiem, a czasem, tak jak tutaj, przy 2,5 już jest cholernie ciężko. I to często przy podobnych daniach. Do głowy mi przyszło, czy może dobrym punktem odniesienia nie byłaby kaloryczność potraw. Te kanapki według Popeyesa mają 361 kilokalorii na 100 gramów, co jest naprawdę sporą ilością. To jest o około 50% więcej niż przeciętny kebab. Na pewno nie jest to też 100% miarodajny wskaźnik, bo w ogóle raczej takiego nie da się ustalić w kontekście jedzenia na ilość, każde danie jest trochę inne, ale myślę, że warto zwrócić uwagę też na kaloryczność oprócz samej wagi jedzenia.
Nie da rady, widzowie. Jak wezmę jeszcze kęsa, to mi się uleje już z gęby. Czuję po prostu, że mi cofa, jak czuję tą kanapkę w gębie. Ale co, no tu jest tak z 1/3. 10 się udało, prawie 11 bez 4 gryzów. No niestety, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. Nie chcę tu trzody robić w restauracji. No nie wiem, no wagowo nie wyszło, super. Nie wyszło. Ale pamiętajcie, waga to nie wszystko. Każde jedzenie jest inne, każde ma też inną gęstość, objętość. Tutaj są naprawdę duże kawałki kurczaka. No nie chcę się usprawiedliwiać, ale nie jest to takie łatwe. Że nie wiem. Nie wiem do końca, czy robię regres, czy po prostu te kanapki tak ciężko wchodzą. Ale jest co jest. Tyle się udało. No i co? Tyle. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć.